Witajcie w następnej degustacji. Tym razem amerykańskie piwo wyprodukowane w Anglii. Eee, Firestone Walker Brewing Company. I tu jest Firestone z gwiazdką. Mind Haze I P A, sześć przecinek dwa procent alkoholu. I tu jest wyjaśnienie tej gwiazdki. E, uwarzone i zapuszkowane we współpracy z Firestone Walker Brewing Company, Company przez Thornbridge Brewery w Anglii. E, co tu piszą? Zawiera słód jęczmienny, pszenicę i owies. No dużo to się nie napisali, muszę powiedzieć. Jest kilka innych języków. Podejrzewam, że po prostu jest to wersja na Europę, włożona tutaj, e, żeby było świeższe, zanim dopłynie, e, ze Stanów, no to już nie będzie takie świeże. No ale pogrzebę. Mam nadzieję, że użyli tych samych składników co i, e, Amerykanie, także to jest z amerykańskiej strony słody. Dwurzędowy, e, pszeniczny, monachijski, dmuchana pszenica, czyli Torrefied Wheat, Blonde Roast Oat, czyli prażony, ale jasny owies, no i owies, czyli niesłodowany. Chmiele, do kotła poszła, e, mandarina Bawaria i Cascade, a na, mm, na zimno Azacca, El Dorado, Mosaic, Chinook, Callista, Cashmere i Idaho siedem. No, przyjemnie, przyjemnie. No i co my, co tu dostaliśmy? Bardzo jasne piwo, e, zmętnione, w końcu ma być hazy, prawie że pomarańczowe w, w tym centrum. Piana, no nie powiedziałbym, żeby się popisali z pianą. Średnio pęcherzykowa, no i dosyć szybko, e, zgasła.
Aromat jest ok. Ja bym powiedział, że jest ok. Też mogliby się postarać więcej. No, dali fajne chmiele, ale czuć e, słodowość, pszenicę, e, troszkę czuć owoców em, tropikalnych, mango, papaja, to co możecie zwykle wyczuć, marakuja, troszkę takich, e, ale także czuć właśnie to, te, te słody, taką lekko, powiedział, mokrą, mokre zboże po prostu. Jest taka, taka nutka mokrego zboża po prostu. Nie powiedziałbym, że jest to źle, ale wydaje mi się, że powinno być więcej tego, tego aromatu. Taki, powinien być bardziej taki soczysty, buchający aromat e, właśnie tych tropikalnych owoców. To wtedy byłoby ok. A tak, mm, no i jest alright, ale mogłoby być lepiej, nie? Dobra, przejdźmy do smaku. Dobra, wasze zdrowie. Mm. Ciekawe, ciekawe. Muszę powiedzieć, że nasycenie jest dosyć niskie. Słodowość, e, jeśli chodzi o ciało, to ciało jest takie lżejsze niż podejrzewałem. To jest sześć przecinek dwa procent alkoholu, ale się okazuje, że pije się normalnie, tak jak sesyjne prawie, że I P A. Jest dosyć lekkie. Jest ziarnistość pszenicy, ale są też aksamitne nutki e, z owsa. Bardzo przyjemnie się to pije, szczególnie przy tej właśnie niskiej, e, niskim nasyceniu. Bardzo relaksacyjne, e, świetnie pijalne piwo. E, no, z takimi tropikalnymi akcentami. E, mogłoby być więcej, muszę powiedzieć. To nie jest soczyste piwo. To nie ma feerii smaków. E, to nie pije się jak soczek. Zdecydowanie. Tu bardzo czuć słody.
Jest to przyjemne piwo, delikatne, e, relaksacyjne. Prawie że ma taką właśnie sesyjny odbiór. Bardzo fajnie się je pije, delikatnie. E, no tylko trzeba przy, przy tym uważać na alkohol. A propos alkohol jest ładnie ukryty. Nie czuć go wcale. E, no ale ja bym chciał więcej soczystości tutaj. Szczególnie, że użyli fajne chmiele. Hmm. Z drugiej strony nie użyli żadnych e, owoców, żadnych pulp, ani nic takiego. Także to, co mamy, to jest z samego chmielu. I to też mi się podoba. Natomiast nie jest to takie super wyraźne, super soczyste i wow. Co moglibyśmy się spodziewać po teoretycznie amerykańskim piwie. E, nie wiem, czy to jest taka lekko stonowana wersja europejska, e, czy oryginał też jest taki delikatny. Ale ogólnie fajne piwo, fajnie się je pije. Zdecydowanie można sobie posiedzieć, pogadać przy nim. Przyjemne w odbiorze, ale według mnie mogłyby być bardziej soczyste, bardziej tropikalne, bardziej amerykańskie? No nie wiem, no nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. E, czepiam się szczegółów. E, fajne piwo, ale chyba mogłoby być lepsze. Nie wiem. Ale zdecydowanie warto spróbować. E, fajnie by było, że tak powiem, porównać oryginalną amerykańską wersję i tą z Thornbridge'a. No ale to jest trudne do osiągnięcia. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podoba, a tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej degustacji. Wasze zdrowie. Cheers.